Co się wydarzyło w dwa tysiące dziewiętnastym roku w przypadku chorób rzadkich? Jaki to był rok?
dwa tysiące dziewiętnasty rok, myślę, że dla kilku jednostek chorobowych był dobrym rokiem z uwagi na to, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku no, były podjęte decyzje refundacyjne na te jednostki chorobowe. Natomiast musimy pamiętać, że jest mnóstwo, mnóstwo takich jednostek chorobowych, gdzie jeszcze są możliwości farmakologiczne, natomiast nie są refundowane. I między innymi jeszcze niezwykle ważna rzecz, co się też nie wydarzyło w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a mianowicie, że miały być przeprowadzone nowelizacje aktów prawnych, jak ustawa refundacyjna czy ustawa prawo farmaceutyczne, które również dałyby możliwości no, podjęcia refundacji i skorzystania z leczenia lekami chorym, dla chorych na choroby rzadkie.
Jakie ma Pan oczekiwania co do dwa tysiące dwudziestego roku?
Pierwsze, najważniejsze, to nasze marzenie od wielu lat, a mianowicie przyjęcie i wdrożenie Narodowego Planu dla Chorób Rzadkich, przynajmniej tej pierwszej części, która jest zapisana w tym dokumencie. Mam nadzieję, że wtedy los chorych na choroby rzadkie będzie zdecydowanie lepszy niż w dniu dzisiejszym.